Oczywiście chodzi o to, aby karać surowo zarówno tych, którzy w sposób mniejszy, tak jak wspomniana pani poseł, popełniają czyny określone w kodeksie wykroczeń, czy też kodeks karny, odpowiedzialność podmiotów zbiorowych, nowe uprawnienia dla Inspekcji Ochrony Środowiska, a to wszystko w połączeniu z zwiększoną wykrywalnością, czyli zalecenia dla policji, wytyczne, aby raportować przestępstwa środowiskowe, wzmocniona rola Inspekcji Ochrony Środowiska, Krajowej Administracji Skarbowej, Centralnego Biura Antykorupcyjnego. To wszystko ma zaskutkować tym, że ma być tak zwany efekt mrożący. Przestępcom musi się przestać opłacać działać niezgodnie z prawem, czyli na przykład niszczyć środowisko. Ponieważ dzisiaj mamy często takie przypadki, że inspekcja robi wszystko, policja robi wszystko, prokuratura robi wszystko. I taki jegomość, taki dżentelmen czy też dama trafiają przed wymiar sprawiedliwości, co sąd robi? Sąd stwierdza, że w sumie to można dać mu grzywnę, zawieszonej, zawieszoną karę, a my tego chcemy uniknąć i chcemy dać twarde więzienie. Więc jeżeli na przykład któraś z pań tutaj, jak pani wychodzi od tego występku, to może pani pójść w działania przestępcze. Jeżeli pani tak zrobi, to już nie będzie to dla pani po uchyleniu immunitetu tylko zawiesze, zawieszona kara, tylko będziemy proponowali więzienie. Dlatego my chcemy działać surowo, stanowczo i po to są podnie-, potrzebne te kary, podniesiona dolna i górna granica odpowiedzialności, plus gigantyczne środki finansowe na rzecz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, po to, aby sprzątać te bomby ekologiczne między innymi, ponieważ one kosztują naprawdę w skali kraju, to już nie są setki milionów złotych. To są już pewnie miliardy, które są pozostałościami, tam gdzie na przykład postępowania się zakończyły, tam gdzie nie ma możliwości ściągalności. My chcemy tego uniknąć i chcemy wprowadzić takie przepisy, które spowodują, że ktoś się dwa, trzy razy bardziej zastanowi, zanim popełni taki czyn. Niestety, ale z praktyki wiemy, i to wiedzą inspektorzy, policjanci, prokuratorzy, że wiele razy, jeszcze raz to powtórzę, bywały sytuacje, że ktoś mówił, że po prostu jemu się opłaca prowadzić taką działalność, a my tymi przepisami stworzymy warunki, że to będzie po prostu nieopłacalne. I z tych zapowiedzi jestem bardzo budująca postawa tej debaty, która widać, że wszystkie kluby parlamentarne będą popierać te rozwiązania. To cieszy, że w sprawach środowiska przynajmniej potrafimy działać ponad podziałami. Dziękuję.